Och, widzowie, co to była za noc? Takie koszmary mi się śniły. O, mój brat już wstał. A to dziwne. Zejdę na dół. Siema, braciszku.
No siema siema. Wiesz, że rodzice już w pracy. Coś wcześnie jak na nich.
Pojechali już do pracy? Myślałam, że jeszcze w domu siedzą. Co takiego robisz?
Ja se siedzę. Zjedz coś i do szkoły pędź. Ja też już pędzę.
Dobrze, dobrze. Sobie wezmę jabłuszko i pędzę do tej szkoły. Jak mi się nie chce, widzowie, do tej szkoły pędzić. Ech, też tak macie, że musicie co rano, codziennie tak wcześnie wstawać. O kurczę, ja zaspałam, przecież już jest dwunasta, ja pędzę na górę się spakować. A, nie, tu nie jest ten mój pokój. Dobra, tu już trzymam mój różowy plecak i pędzę do szkoły. Mam nadzieję, że zdążę na autobus. Pa, braciszku!
O nie. Zaspałem.
O, widzowie, akurat autobus jedzie. Dobra, jeszcze niech inni sobie teraz wsiądą i jedziemy dalej. Miejmy nadzieję, że chociażby na ostatnią lekcję zdążę. Dobra, widzowie, już dojeżdżamy na przystanek. Więc teraz po prostu tylko wyskakuję i pędzę do szkoły, bo się spóźnię, a ja nie chcę się spóźnić. Aaaa. Naprawdę to będzie smutne, jak się spóźnię. Tam coś jest. Co ja powiem mamie, jak się o tym dowie? O nie, ja przecież zapomniałam, że dzisiaj piszemy kartkówkę. Co ja powiem pani i mamie? Dobra, idę.
Maja. Spóźniłaś się. Piszemy kartkówkę, siadaj. A ja wpisuję spóźnienie.
Dobrze, przepraszam.
Ha ha ha. Głupia się spóźniła.
Przecież ja na to nic kompletnie nie umiem. Co tu będzie? Wie ktoś, wie ktoś, jak jest po angielsku kapusta? Przecież ja się na to nie uczyłam. Nie znam. Co ja powiem mamie? Dobra, może się tej Uli nie mojej zapytam w końcu. Ula, Ula, co masz w piątym?
Maja. Spóźniłaś się, a teraz ściągasz od Uli.
Widzowie, co ja teraz powiem mamie?
Oddawaj.
Przecież ona mi powie, żebym coś innego robiła. Zakaże mi jeszcze spotykać się z innymi z klasy. Na szczęście jest Kasia jeszcze, która siedzi przede mną. Ciekawe, co ona pomyśli. Widzowie, na szczęście się lekcja skończyła. Idę poszukać Kasi.
Maja. Co się stało? Słyszałam, że pani ci zabrała kartkówkę.
Kasia, spóźniłam się do szkoły. Jeszcze nie nauczyłam się na kartkówkę. Teraz płaczę, bo pani powiedziała, że mi wpisuje jedynkę i uwagę do dziennika. Boję się, co moi rodzice na to powiedzą.
A czy pani nie wpisała Uli uwagi i jedynki, a nie tobie?
Nie, dobrze pamiętam, że pani powiedziała o mnie, bo to ja się ją zapytam jako pierwsza. A Ula oczywiście ma jakieś wymówki. Kasia, posłuchaj po prostu. Nawet gdybym ja to zrobiła, albo ona nawet gdyby to zrobiła, to zawsze będzie na mnie, bo ona zawsze ma jakieś wymówki.
A skoro ona ma takie wymówki, to może pójdziemy do dyrektora i mu wmówimy, że to ona ściągała.
No może jakąś wymówkę to znajdziemy. Nie wiem, może się uda. Mam nadzieję, że tak. I skłamiemy tak, jak ona dużo kłamie.
No to chodźmy już teraz, a pani ci nie zdąży wpisać jedynki i uwagi.
Tak, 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 świetny pomysł. Chodźmy szybko do dyrektora.
Mogę iść do toalety, bo mi się chce, a nie byłam?
Jasne, że możesz iść do toalety, a ja w tym czasie zapukam. Dobra, to co? Widzowie, pukamy. Dobra, pukamy. Co to za alarm? Co to? Alarm się włączył. Panie, panie dyrektorze. Gdzie jest pan dyrektor? Co się stało? Dobra, idę, idę. Idę po Kasię. Kasia, Kasia, Kasia! Dobra, pędzimy, pędzimy, pędzimy. Kasia, Kasia, Kasia!
A, idź po nauczyciela, może mi otworzy.
Dobra, idę po kogoś. Mam nadzieję, że ta nauczycielka będzie. Poczekaj tu chwilę. O nie, zapomniałam, przecież był alarm. Każdy wyszedł. Dobra, idę poszukać jakiegoś młotka. Dobra, widzowie, mam siekierę. Pędzę i to szybko otworzyć. Kasia, odsuń się, będę siekierą trąbała to drewno. Odsuń się szybko.
Odsuwam się.
Rąbię, Kasia, rąbię. Miejmy nadzieję, że zaraz wszystko będzie okej. Gotowe, Kasia, możesz wychodzić. Kasia, nie płacz, będzie okej. Tylko trzeba się dowiedzieć, kto to zrobił.
Wiesz, kto to zrobił? I ten alarm przeciwpożarowy. Stresuję się.
Nie, Kasia, niestety nie wiem, kto to mógł zrobić.
Nikogo nie ma. Też idę do domu.
No, możliwe, że to Ula zrobiła, ale ja też idę do domu, bo jeszcze alarm jednocześnie. Kto mógł to dwie rzeczy zrobić naraz? Do zobaczenia jutro.
Pa. Do zobaczenia jutro.
Autobus nie uciekł. Nie uciekaj, autobusie. Na szczęście zdążyłam. Teraz będziemy jechać. Dobra, jesteśmy już u nas. W ogóle jak myślicie, co słychać u Krystiana po tym, jak się spóźnił? Bo mi się wydaje, że będzie bardzo zły. Siema, Krystian. Co słychać po tym, jak się spóźniłeś do szkoły? Bo ja uważam, że rodzice będą źli, a nawet do niej chyba nie przyszłaś, bo ciebie w szkole nie widziałam. A ja byłam, tylko że No nie chcę ci o tym mówić, ale napisałam kartkówkę na jedynkę, bo nie wiedziałam, co trzeba zrobić.
Ja nigdy nie napisałem nic na jeden. Co innego robiliście?
A właśnie, zapomniałam ci powiedzieć. Dzisiaj jeszcze był alarm pożarowy w szkole włączony, ale nie było pożaru. I jak myślisz, to były jakieś testy? Bo każdy uciekł, a gdyby to były jakieś testy, to by nikt nie uciekał.
To testy. Jak wszyscy uciekli.
No, a wiesz co, jeszcze zabarykadowali Kasię w toalecie, jak poszła. Może włączymy telewizję? Może coś w niej leci.
Włącz wiadomości. Robi się dziwnie.
Okej, ja przełączam. Zaraz pewnie poleci. To chyba to, a nie. To nie to. O, pominęłam. Trzeba cofnąć. Dzień dobry. Dzisiaj w wiadomościach będziemy mówili o tym, o takich jednych dwóch bandytach, co podpalają Brookhaven, włączają alarmy pożarowe w szkołach i tak dalej. Tu wam pokażemy, jak wygląda wschód Brookhaven po tym. Tak wygląda wschód Brookhaven. Wszędzie jest po śladach bomb. To tyle z wiadomości na dzisiaj. Do widzenia. Widziałeś to? Ja się boję. Ja nie chcę. Ja się boję, że tutaj ci włamywacze przyjdą. Miejmy nadzieję, że Kasia to widziała.
No miejmy nadzieję. Ale gdzie są nasi rodzice? Dość długo ich nie ma. Pewnie wracają.
Właśnie, rodzice. Czemu oni nie przychodzą? Jak myślisz, zostanie porwani przez tych bandytów?
Właśnie powiedziałem, że wracają. Miejmy nadzieję, że nic im nie jest. Ja idę na górę ich wypatrywać.
No, ja też mam nadzieję, że to nic im się nie stało. Kto to był? Ja się boję, ja się chowam.